Ruch TV. Oficjalna telewizja Ruchu Chorzów.
Denis Ventura, przegrywamy w Sosnowcu z Wieczystą Kraków 2-4. No i Denis, no wielka szkoda tego meczu, bo dwa razy wychodziliśmy na prowadzenie 1-0 i 2-1. Dużo dobrych ofensywnych momentów, a finalnie tracimy 4 gole i się ta ligowa seria meczów bez porażki kończy na 6.
Tak, <clears throat> sme bardzo rozczarowani z toho meczu, dlatego prowadzimy dwa razy, dáme branky, potom później możemy przydać ďalšiu następną bramku, nedáme, dostaneme łatwe bramki do nas, neviem, či jakiś brak koncentrácie i tak, no. <laughs> Mohlo to byť lepiej, ako tento meč pregrať, tak minimálne do remízu. Ja myślę, że tam byli bardzo fajne momenty w tom meczu i brak wykorzystania następnych šancí i potwierdzenia na nejakej trzeciej bramki i byłoby spokój, no. Także tyle.
Trzeba kibicom podziękować za dzisiaj, bo niebiesko tutaj było, bliski wyjazd też nie zawiedli i też was wsparli po meczu.
Oczywiście, dziękujemy kibicom, bo dla nich sme się czuli jak w domu, niesamowite wsparcie, także bardzo dziękujemy za tú liczbu, jak przyjeżdżali.
Denis, no masz opatrunek, kibice tego teraz nie widzą, masz opatrunek na prawej stopie, co tam się stało?
No, tak walka, <laughs> klasická walka, to nic, to przejdzie, 2-3 dni będzie boleć i będzie ok, także pokraczujemy, kontynuujemy dalej.
No dzisiaj też szkoda pewnie ci indywidualnie tego meczu, bo dwie asysty, też byłeś bliski zdobycia gola, bo poprzeczka przy stanie 3-2 już.
Tak, poprzeczka tam w polu i jeden strzał z przedpolu som mal taki fajny, także tak, jestem zadowolony za te dwie asysty, Marko super gól i Niko jak Terminator to tam dal gola i tak, no.
No szkoda, że ta seria dobiega końca, no za tydzień pewnie nie będzie łatwo zacząć pisać nową, bo gramy z innym krakowskim zespołem, z Wisłą, więc ta poprzeczka będzie wysoko zawieszona.
Tak. Będziemy mocno pracować w tym tygodniu, przygotować się i potrafić na zwycięstwo i na dobry wynik i na dobrą grę dla naszych kibiców.
Dzięki, Denis.
Dzięki.